Siemka, tutaj MrSmile i...
SurglendAndMrSmile.
Tak, jak widzicie, mamy już zbroję. Byliśmy w kopalni. <laughs> Mój brat, sorki.
Mhm. To co robimy, bo już zapomniałem. Trzeba było
Tak, byliśmy w kopalni. Poczekajcie chwilę.
Tak.
Dobra, już jestem, musiałem brata wygonić z pokoju. <laughs> Więc tak, byliśmy w kopalni, bo nie chcieliśmy was zanudzać.
Tak.
Tak, i zrobiliśmy kwiatuski.
Napiszcie, czy chcecie, żebyśmy robili odcinki w kopalniach, czy poza kopalniami.
No, bo moim zdaniem w kopalni to jest tak nudno.
Nie no, jak oglądam odcinki od Huśka, to on właśnie często nakręca w kopalni, bo dużo osób to lubiało.
Spoko. Dobra, to chodź jeszcze przespać.
Coś ci ten... Nie masz za blisko mikrofonu?
Teraz?
No, lepiej.
Dobra, to ty pójdziesz po te Indigo Flower, a ja tam się pobawię z tym zamkiem. A nie, ty miałeś iść do wulkanu, fail. Dobra.
Gdzie jest ten wulkan?
Patrz, jak patrzysz stąd, to tam na prosto. A właściwie idę z tobą, chodź. Gdzieś to jest, a tu. A właśnie, gdzie są nasze pieski?
Nie wiem, gdzie się wcięło.
Dobra, chodź, idziemy, chodź za mną. Idziemy, bo jak zwiedzaliśmy, to znaleźliśmy wulkan.
Mhm.
Znaczy dwa wulkany obok siebie, takie małe, ale fajnie wyglądają, bo są pod wodą.
Pod wodą. Wow.
<laughs> Tak.
O, to jeszcze liny nie widziałem.
Tutaj zaczęliśmy Co?
Bo...
Bo ja tędy wychodziłem z kopalni.
Serio?
No. Chodź. Nazbierałem praktycznie dwa staki tych różnych tych. I wszystkie wykorzystałem tam w domku.
Będę musiał zabić jakieś zwierzęta.
Chodźcie. Pójdę boso, pójdę boso, pójdę boso.
Nie fałszuj, tylko płyń.
I ciekawe, czy jak ja cię walnę, to do ciebie psy przyjdą.
Przecież...
Ty, nie przyszły.
No.
Nie wiem, wcięło je.
Ała.
<laughs> Ała. <laughs> O, ja już praktycznie widzę ten wulkan.
No ja też coś widzę, ale... Czemu musiał być pod wodą?
Widzicie, on jest pod wodą. Nie wiem, tak się wrendernął, nie wiem czemu. Tam za nim jest drugi.
Ej, ale fajna ta, czekaj, czekaj. Jakąś wyspę znalazłem.
Wiem, to ta wyspa już dawno jest.
O, już widzę na minimapce.
Przecież on nie jest pod wodą.
No, ale większość niego jest pod wodą.
Aha, pff. Myślałem, że on cały jest pod wodą. A, fajny. A gdzie jest drugi?
Tam za nim, ale na razie z tego będziemy rozwalać. Jak widzicie, kurde, czekajcie, bo mi się klawiatura bugła. Wychodzi taki fajny kamień i z niego będziemy robić nasz zamek. Przybliżę.
Ej, ciekawe, czy go się da przetopić.
Czekaj, przybliżę wam. Tak.
A no tak, da się przetopić, tylko że... Ej, wiesz co, on lepiej nieprzetopiony wygląda.
Nie, tamten ten rozwalony. No. Dobra, to chodź, idziemy i rozwalamy system.
On jest taki niski.
A zrobi? No, bo przecież mówiłem ci, że większość niego jest pod wodą. A zobacz sobie na minimapie, jaki on jest wielki.
No właśnie widzę, no. Ej, kurde, co on taki jakiś twardy ten kamień?
No. Bo to jest jednak skała wulkaniczna, nie? A nie kobel.
No co?
Z jakiego... Z czego sobie... Nie, ty masz diamentowy? Nie, ty masz zielony. Nie, z daleka wyglądało jak diamentowy.
To dobrze ci się podoba.
Myślę, że podobają wam się nasze filmiki.
Tak, aż trzech widzów mamy.
Tak, 3 widzów. I niecałe... Nie, więcej chyba niż 300 wyświetleń.
Ostatnio jak mi mówiłeś, to było 200 ileś.
250.
A nie 80?
Nie, 250. Bo w jukeboxie im dziękowałem za 150 wyświetleń.
Aha.
250.
Dobra. W Totka nie gramy przecież.
No.
A tak, to może was nie przynudzać. A
O czym by tu rozmawiać, nie?
nie będziemy z siebie robić wieśniaków, więc kawałów wam nie będziemy opowiadali. Chociaż. Nie. Może nie.
O czym gadaj? Zacząłeś, to dokończ.
<laughs> Nie, bo będą pisali, że mam coś do... No. Do Arabów.
Wow, kurde. Aha, aborygen.
<laughs> Nie. Może lepiej nie.
No dawaj, kurde. Chyba murzyny nas nie oglądają. Ej, dobra, to ty kop tu, a ja idę na ten drugi.
No dobra, niech ci będzie.
No, gadaj. Na bandzi.
Dlaczego Arab wraca do swojego miejsca zamieszkania?
Nie wiem.
Bo mu coś nie wypaliło. Czaisz to?
No właśnie <laughs> nie ogarniam.
O co w tym chodzi?
No ten center i tak dalej.
Ej, masz ten?
Co?
Wiaderko, bo byśmy wzięli lawę.
Nie, nie mam wiaderka.
To przyjdziemy tu kiedy indziej.
Ile masz już tego kobla? Bo już mam prawie 2 staki.
Ja mam 2 staki i 38.
Ała, lak.
Ten odcinek będziemy budować zamek.
Wiesz co, tym żelaznym kilofem się chyba szybciej nawet kopie.
Nie.
Tak mi się troszeczkę zdaje.
Nie, bo właśnie zielony to jest mniej więcej baj coś takiego jak żelazny, tylko szybciej kopie.
No minimalnie. Ale ja żelazny to kończę, bo mi się nie będę marnował zielonego.
Dobra, nazbieramy, nie wiem, ja 5 staków, ty 5 staków, to skończymy. Albo jak nam się prędzej kilofy rozwalą, bo mi się już kończy.
Ej, ja mam jeszcze dużo. Ej, to może zrobimy cięcie, bo
W Indi... Nie, dobra, gra gaming. O, Indigo Flower, pójdę po nie zaraz, bo się przydadzą jeszcze do ozdoby domku.
bez sensu troszeczkę kopiemy. Nie lepiej zrobić, nie lepiej zrobić ten cięcie.
Czemu? Nie, nie jesteśmy tak <laughs> doświadczeni.
Jak wolisz?
No. Kurde, Nekiu, odezwij się do mnie na Skype'ie, jak to oglądasz. No błagam cię, no. Nie słyszeliśmy się przez 2 lata. Fuck!
Co?
Lawa <laughs> się wylała.
Ciekawe, czy ta lawa ma więcej głębokości, czy tylko jest tak rozlana.
Nie, nie wiem. Poczekajcie, zaraz wracam.
Wow. Tak. Dwa pająków. Ten teraz. Dominik, wracaj, wracaj.
Siemka, już jestem, przepraszam, że mnie nie było, ale mama mnie wołała.
Wybaczam.
Tak, dobra, już nie mam kilofa. Mam 4 staki i 4.
Ej, masz coś do jedzenia?
Nie.
Źle. To... Gdzie jest ta wyspa?
Nie, ty dalej kopię, ja idę tylko po Indigo Flower.
A mi się chce jeść.
A to chodź do mnie, ja mam.
No, powiedziałeś przed chwilą, że nie masz. Gdzie ty jesteś?
Czekaj, ja już do ciebie idę, tylko tutaj zabiję owieczkę. A co, dedasz już?
Nie, ale mam 3
No to zaraz do ciebie przyjdę, tylko rozwalę te Indigo Flower.
paski jedzenia. Czy to nie wiem.
Nie 3 paski, tylko 3. Bo 3 paski to byś miał, jakbyś miał 3 paski HP na przykład.
No to coś, nie wiem, co to jest. 3 głodu.
No. Bo 3... <gasps> Ile tu jest owiecek, ja je wszystkie powybijam.
Kurde, ale sposzcześciliśmy ten wulkan.
Kij!
Przynajmniej ja.
Ja też, ja ten drugi fajnie rozwaliłem. Więcej Indigo Flower i żółtych kwiatków, ale żółte na razie nam nie są potrzebne. Chociaż... Na razie nie. Jak będziemy potrzebować, to przyjdziemy.
Głupio będzie, jak ja będę płynął i nagle zacznę się pytać.
Ej, tutaj dalej są te epickie drzewa, te duże? Lol. Nawet nie pamiętałem. Dobra, już do ciebie idę na wulkan.
No ja sobie tutaj zrobię checkpointa. Kurde, myślałem, że mi zabrakło miejsca. Ej, nie chcę martwić, ale noc się robi.
No wiem, dam ci jedzenie i spadamy stąd.
Wulkan.
Ile już nagrywamy, Łuki?
Czekaj, stawiam checkpointa. Dobra, okej. Nagrywamy już 12 minut.
To dobijemy 20 albo 15. Potem idziemy na plac, nie?
Prawdopodobnie.
A na ile będziesz mógł wyjść?
Nie wiem. Nie wiem, czy mi się chce wychodzić.
Masz. Ile chcesz? 2 masz.
Szczerze mówiąc, nie najem się tym, ale dziękuję. Szczerze mówiąc, już mam ponad 5 staka.
Dobra, to chodź, wracamy się.
Ej, nie wiem jakim cudem, ale z jednego... Ile ty mi dałeś?
3.
3? To z dwóch cały pasek mi poszedł, chyba jakiś lag.
Mhm. Mhm. Ej, chodź już z powrotem.
No. No sorry, ale...
No co?
No ale ja chcę to dokończyć.
Killniemy go, co nie? <laughs>
Mówiłeś coś.
Chodź. Może.
Mówiłeś coś.
<laughs> Tak!
Co?
I kill you! Bo ja się patrz, jak ucieka, kurde. Czekasz ci się HP z wyspy, tak?
Tak.
Dobra, nie będziemy się tutaj fight.
Nara. Ała.
Dobra, spadę, frajerze. Zablokuję ci drzwi, kurde, bedrockiem. <laughs> I nie wejdziesz. Ścigamy się do domku. Kto będzie pierwszy? 3,
Nie, nie, bo ja mam laga.
3, 4. Uuu, będę pierwszy.
No ja mam laga. Ja się nie umiem ruszyć.
Twój pech.
O, widzę twój łeb.
Jak widzisz, jak ja jestem pod wodą?
No tak, widzę twój łeb, bo ja mam takiego laga, że mnie zaraz chyba wywali z serwera.
Ja ciebie widzę, czemu ty stoisz?
No mam laga.
O, wywaliło cię. <laughs> Przepraszamy za trudności. Pip. Wchodzisz zaraz.
Jak się odlaguje?
<laughs> Spoko. Ej, znalazłem jakąś kopalnię pod wodą.
No kurde, <laughs> laguj się.
Daj coś mało mobów. <laughs> To wyjdź i wejdź.
Mhm. I zaś będę czekał pół godziny, tak?
<laughs> To skończymy odcinek, to wejdziesz.
O. No, wyrzuciłem mnie nareszcie.
Carly, arriba, diba, dao, chua.
No jakby jeszcze mnie... No.
Co?
Nic.
Kurde, pająk, fuck off. Aha, i jest tutaj modyfikacja The Slenderman. <laughs> Jak cię dotknie Slenderman, to cię zabija, ale okej. To jest bardzo niebezpieczna modyfikacja, proszę pani.
Okej.
Tak, bardzo niebezpieczna.
Herobrine jest gorszy.
Nie.
Jak nie, jak tak.
No nie jest gorszy. Koleś. Jakbyś widział Slendermana. Kurde. Mi zaś wbija. ZW?
Mhm. To ja sobie za ten czas dojdę do domu. Płynę, płynę.
Już jestem, przepraszam, że tak wychodzę, ale mama mnie woła. Ciągle. Tak, skończyłem praktycznie. Czekaj. Tu fioletowy, tu żółty, tu fioletowy będzie. Potem tu fioletowy, fioletowy, fioletowy. Nie gadaj, że mi zabraknie znowu indigo. Nie, na styk mi starczyło. Uff, jest.
Ile myśmy płynęli?
To dość długo, a co?
Mhm. A.
Okej. Nasz ładny...
Widzę ląd.
O, właśnie skończyłem nasz ogródek. No, tak mniej więcej ogródek.
Ej, jak wygląda Slenderman?
Coś by Enderman, tylko bez twarzy.
A, ale jak bez twarzy, nie rozumiem.
No, bez twarzy.
Czarny łeb ma?
Wygląda jak... Nie, bez twarzy, przeźroczysta.
A, kurde. Ja nie mogę, ile tu jest mobów.
Zaraz ci opiszę dokładnie Slendermana. Ma garnitur. Wygląda jak Enderman i nie ma twarzy.
Enderman i garnitur.
I nie ma twarzy.
Mhm. Ciekawe. Ciekawe, ile mnie goni? A, zero na razie.
A, i umie się tepać.
A, strzela we mnie.
No, kurde, nie chcę pójść gdzieś tam. O.
Ja nie mogę, creeper! Uciekam stąd. A, co?
Ile nagrywamy? Ile nagrywamy?
Nie wiem. Ja na razie się przejmuję creeperem.
<laughs> Go, go, Power Ranger.
I nie mam strzał. Dobra, wyję na szybkiego do domu, a nie ja mam lagi. Kurde!
Powodzenia. Jak ci tu wybuchnie creeper, to ci walnę.
Wow.
Dobra.
Otwórz mi drzwi.
Czekaj. Otworzyłem, odciągnę go.
Nara.
No, dzięki za pomoc. A oni i tak lecą na ciebie. Dobra, nic nie mówiłem. Muszę zasypać tą dziurę. Widzicie, jaki on jest zły człowiek.
Zdychaj. Twoja wina.
Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Dokładnie.
Szkieleta.
Mogliśmy dać, żeby Creeper dednął przez szkieleta, to by my dostali płytę.
Mhm. A. Fajne mam widoki. Creeper, zombie i szkielet.
Odciągnę ich, bo nie będziemy mogli się położyć. Come on.
Fajny duet.
Come on.
Aha. Prawie ci się udało go zdetonować.
<laughs> Nie oblecę do...
Ej, ej, ten strzała nam się wbiła w sufit.
Kładź się szybko, zanim nie przylecieli.
Ej, strzała się nam wbiła w sufit.
Mhm.
Tutaj. <laughs>
<laughs> Spoko. Przetopiło się moje jedzonko?
Ech.
Tak.
Wow. Ej, co to jest? Te sticky resin.
No to jest, żeby zrobić rubber i z rubberu różne fajne rzeczy.
Ej, mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć i 13 tego kamienia.
Fajnie. Dobra, postawię parę klocków i będziemy kończyć odcinek.
Ała. Fundamenty.
Tak, fundamenty. A to co, w tym zamku robimy tą kopiarkę i TT? Jak będziemy mieli diaksy?
Tak.
Spoko.
To zamek się... Kurde, ej. A, snajper. Taki mądry. Kurde, czemu jak bijesz z kamiennego kilofa, jak ja mam tego? Nie, jak to się nazywało, nie pamiętam.
Miecz.
Nie, znaczy tak, zielony miecz, jak się nazywał?
No, bodajże... Nie, nie pamiętam. Miecz z zielonej ore.
Kurde, lagłem się w wodzie. A.
Kurde.
Wiesz co, te latające drzewo troszeczkę dziwnie wygląda, ja je zetnę może.
Myślisz, że na co te drzewo czeka?
Nie wiem.
<laughs> Głupi. Głupi, głupi, głupi but. Czekaj, zrobimy raz, dwa, trzy, cztery. Tutaj wejście. Raz, dwa, trzy, cztery.
No jak chamsko, nie starczy mi, żeby tam to ściąć.
Tutaj mur. Fajnie ten kobel wygląda.
Jak już będę wiedział, o co ci mniej więcej chodzi, to ci pomogę.
Nie, no nie jest ten, czekaj, 5, nie, 4 na 4 to jedno tam muszę rozwalić i tu. Ej, rozwal to!
Co?
Ten jeden pasek, ten tu, te dwa.
Ten?
No, ten dwa w środku. No ten i ten drugi, no i czekaj, co jeszcze chciałem. Rozwal ten pasek tu. Cały. Dziękuję. A i jeszcze to rozwal jedno. Dziękuję.
Kurde. Będę miał dzisiaj rybę. Co tam jest? Kości. Kurde, gdzie są moje psy?
Ja nie wiem, gdzie są moje. Raz, dwa, trzy, cztery.
Ej, zrobiłeś platformę na wodzie.
No wiem. 4.
Czekaj, na ile ja to tu zrobiłem?
A na ile ma być ten pasek?
Czekaj, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Ej, może to będziesz tak wchodziło fajnie pod górę, co? Co?
Czekaj.
Kurde.
10. To raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dobra, zrobię 10 na 8.
Nie, po prostu zrób wyżej to. Na tej górze to zacznij robić. Też będzie fajnie wyglądało.
9, 10. Serio?
No ale jeszcze jeden na tym, no kurde. Nie, nie wiesz, o co chodzi. No i postaw, tam gdzie stoisz, postaw jeszcze jeden.
No nie wiem.
O.
To czekaj, to jest 10. Tutaj by trzeba było coś takiego zrobić.
O. W ogóle co ja mam takie lagi teraz?
Raz, dwa, trzy, cztery. To będzie to trzeba było rozwalić.
Ej, wiesz co, ale jedno jest pewne.
Raz, dwa, trzy, cztery.
W tym zamku będzie ciemno jak...
No, gdzieś u Murzyna. Część. Kurde! 3, 4.
Kieruję się twoimi planami.
Ej, kurde, źle to zrobiłem. Dobra, to coś się pobawimy w następnym odcinku, jak znajdę jakiś fajny projekt. Chodź tu koło mnie, bo kończymy.
Kurde, źle ułożyłem. Dobra. To kończymy z zaczątkiem czegoś, co się nazywa zamek.
<laughs> Dokładnie.
Przynajmniej ma coś z tego być.
No, dobra, to komentujcie.
A, chwilka, czekaj, czekaj. Tak.
Komentujcie, <laughs> subskrybujcie, łapkujcie, nara.
Nara. Nie.